Wycieczka do Selgrosu. Sprawdzimy sobie, jaką mają ofertę, czy coś się zmieniło od ostatniego razu. No i co? I idziemy.
T-bone, ale wygląda jak porterhouse.
Tu też jest ładny porter. Ej, tu są wszystko porter.
Duża część polędwicowa, tylko tu masz T-bona tak naprawdę na środku.
Tak, tu jest T-bone. O.
Côte de Bœuf.
Côte de Bœuf, Platinum Collection.
Lubimy to.
Ej, fajny jest.
Fajny jest. No.
Albo na River Sear. Ej, no ładnie wygląda.
Takich na steki nie kupujemy. O, patrzcie, co można znaleźć. Nie, są sztosem.
Dwa tomahawki?
Cena za kilogram.
Co? Poniżej dwóch stówek za dwa tomahawki? Cowboy steaki. Ha! Dobra, to bierzemy cowboy steaki i będziemy robić. To jest Côte de Bœuf, to jest cowboy steak. Dzisiaj zrobimy sobie steki metodą sous vide. Słuchajcie, coś, co jest bardzo ważne podczas wakowania właśnie takich steków, to jest podwójny zgrzew, czyli to, co tutaj widzicie. W przypadku tej zgrzewarki ona domyślnie już zgrzewa nam dwa razy, dzięki czemu mięso jest bezpieczniejsze i mamy pewność, że nie dojdzie do rozszczelnienia tego worka w trakcie, na przykład tak jak w naszym wypadku dzisiaj, gotowania. I najlepsze na koniec, potrafi wykonać ponad 200 zgrzewów ciągiem, nie przegrzewając folii. A my wracamy do gotowania steków. Zaczniemy sobie od tego cowboy steaka. Spróbujmy. Jest ok, ale na pewno nie jest wybitny. Na pewno jest smaczny, nie jest rozpływający się w ustach. Jak się go pokroi na takie cienkie kawałeczki, to jest faktycznie miękki, faktycznie jest fajny, natomiast takie grubsze, jak tu miałem, no to tego trzeba już troszeczkę porzuć. Jest ok, ale nic mi nie urywa, absolutnie. Ok, i teraz stek Prime Collection. To wygląda dosyć obiecująco. O wow, to jest fenomenalne. Pamiętajcie, to jest polska wołowina. Ok, to jest przepyszne. Oficjalnie, to nie jest żadna reklama, to nie jest żadna współpraca, ale oficjalnie mogę powiedzieć, że Selgros ma najlepsze steki z takich sieciowych sklepów.